Witam serdecznie, z tej strony Przemek, kanał Robimy Sushi. W ten cudowny sobotni poranek wygoniłem wszystkich z domu i postanowiłem nagrać kolejny odcinek pytań i odpowiedzi. Żeby nie przedłużać, zaczynamy. Odpowiadam oczywiście na pytania z odcinka pierwszego. O dziwo pojawiło się ich kilka albo kilkanaście. Zaczynamy. Pierwsze pytanie. Kacper pyta. Hej, mam pytania. Mam pytanie, jak biorę nori, to czym się różni silver, silver od gold? Chodzi tylko o jakość wykonania, cenę czy co? Tutaj ktoś już nawet odpowiedział. No generalnie różnica jest taka, że im, można powiedzieć, im fajniejsza nazwa, tym lepsze nori, czyli mamy red, silver, gold i platinum, cztery, cztery takie podstawowe rodzaje. Im, im ta nazwa lepsza, czyli im bardziej w górę, tym, tym, tym te wodorosty są, jakby to powiedzieć, lepszej jakości, bardziej taka równa struktura jest, nie ma jakichś, jak się spojrzy, wystrzępień czy tam przetarć, po prostu są lepsze. Wydaje mi się, że już te klasy silver są, są na tyle w porządku, że można je z powodzeniem używać. Ja używam albo silver, albo gold. Kiedyś nawet taką ankietę zrobiłem na, na Facebooku, to, to dużo osób właśnie za tymi silver się opowiadało, że, że są całkiem w porządku, także wydaje mi się, że silver bez problemu można używać. Ok, następne pytanie. Mati. Czy oglądasz anime lub interesujesz się innymi aspektami japońskiej kultury? Pozdrawiam. <laughs> No niestety nie oglądam, nie interesuję się. Jedyne co mi przyszło na myśl to taki film, film, serial, jak byłem, jak byłem mały, to był, jak on się nazywał? W piłkę tam grali w każdym razie, o Tsubasa, coś takiego. I tam ten, ten, ten chłopiec przez pół, przez pół tego odcinka biegł z tą piłką, nikt go nie mógł dogonić i także, <laughs> także tylko tyle, nie, nie interesuję się tym. Następne pytanie, Łukasz. Przygotowanie ryżu w parowarze. Da się? Jak to gotować? Ile czasu? To znaczy w parowarze. Ja nie wiem, czy dobrze rozumiem, jeżeli chodzi o maszynę do gotowania ryżu, to jak najbardziej. Jeżeli chodzi o parowar, to w sumie nie wiem. Ciężko mi powiedzieć, chyba że to, że to my, myślisz o, mówiąc, mówiąc parowar, myślisz maszynę do gotowania ryżu. Ja tutaj całkiem przypadkowo, o, może tu będzie widać, mam tutaj taką maszynkę, dostałem, dostałem ją na urodziny, także w najbliższym czasie postaram się ją uruchomić, bo, bo nie miałem za dużo czasu ostatnio i z, z, zobaczę, jak to się sprawuje. Generalnie dużo osób, nawet które, którzy w domu robią sushi, y, używają takich maszyn i sobie chwalą. Odstawię to.
Przede wszystkim no można sobie oszczędzić tego płukania, nie płukania, przepraszam, oszczędzić tego gotowania, pilnowania i tak dalej, więc na pewno fajnie. Tam jeżeli chodzi o czas, to to się chyba ta maszyna, z tego co ja wiem, sama wyłącza, więc to wystarczy nastawić i to wszystko. Postaram się to sprawdzić i, i, i zobaczymy, jakie będą efekty. Ok, następne, następne pytanie. Kesja. Tu są aż trzy pytania. Ok, skąd brałeś pierwsze przepisy na, na sushi? Chodzi o dobór składników w rolkach. Skąd ja to brałem? No brałem z internetu, gdzieś tam sobie, sobie po stronach oglądałem. Ja też robiłem tak, że sobie, sobie patrzyłem na menu różnych restauracji, no i tam często jest rozpisane, że na przykład futomaki jest jakaś tam nazwa, nawet czasem kosmiczna, no jest w składzie łosoś, ogórek, tykwa, rzepa i tak dalej, więc sobie, sobie jakoś tak patrzyłem i, i, i dobierałem. No i też z internetu na YouTubie patrz, oglądałem filmy, co, co tam ludzie dają i jakoś tak to, jako, jakoś tak to stąd brałem, ale najwięcej mi się wydaje, że właśnie z jakichś menu, z suszarni różnych sobie oglądałem, nawet, nawet na zdjęciach można zobaczyć, co, co tam jest włożone do środka, więc, więc, więc chyba stąd. Następne pytanie, z jakich książek lub stron internetowych zbierałeś informacje o sushi? He, ze stron internetowych? Kurczę, to chyba z YouTube'a najwięcej. Generalnie jak, jak ja zaczynałem, to to było z trzy lata temu bodajże. Szukałem, szukałem na polskim YouTubie, no to tak naprawdę były chyba trzy czy cztery filmy, to do dzisiaj pamiętam. Był film Piotra Ogińskiego, czyli Kocham Gotować, to na pewno wszyscy go znacie, on tam przygotował sushi. Był film Gotowanie w sieci, taka strona, też tam, nie wiem jak się nazywa ta, ta osoba. To były te dwa, to było takie typowo domowe, czyli tak, takie typowo na, na początek tam, nie, nie będę mówić czy tam dobrze czy źle, no takie typowo początkowe sushi, ale można było z tego już się dowiedzieć, o co chodzi. I były jeszcze filmy, to osoba, nazywał się bodajże Maciej Ryc, on tam już w taki dosyć profesjonalny sposób pokazywał co, co i jak, więc tam też takie całkiem początki można było zobaczyć. No i to jeżeli chodzi o polskiego YouTube'a. No i, no i przede wszystkim e, przede wszystkim brałem, brałem, znaczy uczyłem się, nazywa się Make Sushi, czyli taki najbardziej popularny kanał na YouTubie, teraz bodajże o ponad sto tysięcy subskrybentów. Tam wpiszecie sobie, na pewno znajdziecie w sumie, w sumie moja nazwa, Robimy Sushi, też jakoś pewnie gdzieś mi się stąd, stąd wzięła, bo tam ma make sushi kropka org. No i tam, tam, tam pokazuje, pokazuje, pokazuje gościu właśnie jak to robić. No on już ma teraz dosyć, dosyć dużo właśnie fanów. Teraz takie dziwne rzeczy zaczął wchodzić, jakieś tutaj, jak to się nazywa, o, molek-, kuchnia molekularna i tak dalej, ale tamte początki też, też są całkiem, całkiem fajne, u niego można sobie popatrzeć jak to zrobić i to tam wcale angielskiego nawet nie trzeba znać, jak ktoś ma problem, to można sobie po prostu pooglądać. Okej, trzecie pytanie. Gdzie kupiłeś kamienie wodne do ostrzenia noża? No kupiłem w internecie, tam jeden to kupiłem, to się strona bodajże nazywa sklep Gdzieś tu sobie otworzyłem nawet. O, Wes, Wes Oil. Wes Oil, no tak to się nazywa, ale tego kamienia już nie ma, tego kamienia tysiąc. Tutaj nawet sobie sprawdziłem, że on jest brak towaru w magazynie. A drugi kamień, ten kamień sześćset do wykończenia kupiłem na stronie dłuta, dłuta, właściwie dluta przez L, dluta kropka p l. Tam bardzo, bardzo duży wybór i takie wydaje mi się, że dobre ceny, można, można sobie spojrzeć. Ok. Kolejne pytanie o rety. Klaudiusz. Drogi Przemku, wspominasz o węgorzu i że jest jedną rzeczą, której w domu nie robisz. Wiadomo, ciężko dostać, wysoka cena. Ale nie wiem, czy wiesz, można dostać u mnie w mieście, konkretnie w sklepie Kuchnie Świata. To chyba jedyny sklep, gdzie można dostać pełen asortyment rzeczy do sushi. Gotowe plasterki węgorza chyba trzydzieści sztuk. Co do ceny nie jestem pewien, ale jest to około trzydziestu paru złotych. Jest dość dużo, ale myślę, że w knajpie i tak więcej zapłacimy. Chyba się opłaci w ogólnym rozrachunku. To tyle, pozdrawiam. No to rety, <laughs> mi to jak jakaś kurczę kryptoreklama e, wygląda. No ja, jest, ja jestem z Bydgoszczy, Kuchni Świata nie ma, także nie ma problemu, nie mam, nie mam z tym problemu. W makro się pojawiły takie gotowe, gotowe plasterki, jeżeli tak to można nazwać, ale jest bodajże dwa czy trzy rodzaje krewetek są. Ośmiornicę widziałem. I kalmara, nie. I to chyba wszystko. Węgorza tam nie ma. Ok, następne pytanie. Ile zajmuje Ci zrobienie sushi dla gości, znajomych, rodziny i tak dalej? Kurczę, ja tego nigdy nie liczę, ale to, to są zawsze godziny, bo e, ja się staram robić na, na świeżo, na gotowo już przy gościach, czyli ktoś tam przychodzi, no ja dopiero wtedy zaczynam. Oczywiście ryż mam już przygotowany, ryba poporcjowana i tak dalej, czyli, czyli samo, samo tam zwijanie, ewentualnie tempura i tak dalej, no ale to schodzi, to schodzi, to, to, to nie jest tak, że ja robię na akord, się spieszę, po prostu <laughs> połowa imprezy się przenosi do kuchni, połowa zostaje, zostaje w pokoju, także, także to, to zajmuje, ale no to, to jest przeważnie dłuższy czas i te, te imprezy to się, to się przeciągają do, do, do późnych godzin wieczornych. No to taki, taki urok, mi to, mi to nie przeszkadza. No też często jest tak, że, że, że ta impreza się tam do kuchni w sumie cała przeniesie i tam sobie stoimy w sumie. Drugie pytanie, czy twoja córka też je sushi? No nie je sushi, bo po pierwsze jest za mała i surowych rzeczy nie daje. Tam ewentualnie takie maki z ogórkiem czy, czy z grillowanym łososiem. Kiedyś dałem do spróbowania, ale, ale raczej, raczej to jej nie smakowało. Tutaj chyba wodorosty no, nie, nie do przejścia były. Także tak to wygląda. Kolejne pytanie. Tu jakiś nick Mazurełe. Pamiętasz swoje pierwsze zetknięcie z sushi? Proszę o odpowiedź. No to ja już to chyba mówiłem, że po prostu na Grouponie kiedyś, kiedyś były takie tanie, tanie kupony do, do takiej restauracji sushi i tam, tam sobie parę razy kupiliśmy i, i tak to, tak to wyglądało. Okej. Kolejna sprawa. Ernest Ruben. Co do ryżu, ja na przykład sprowadzam z Japonii.
No, fantastycznie. No, ja nie sprowadzam z Japonii. No, tutaj to też w poprzednim odcinku mówiłem. Używam Kimpo, tak się, tak się przyzwyczaiłem dosyć mocno do niego. Wydaje mi się, że, że jest w porządku. Na pewno, na pewno taki z Japonii, no możliwe, że, że, że jest lepszy, no ale nie. No jakoś, jakoś nie mam potrzeby, żeby, żeby gdzieś ten ryż ściągać. Okej, i ostatnie pytanie. Władca chaosu. Mam trzynaście lat, czy według Ciebie ma szansę coś osiągnąć, jeśli chodzi o robienie sushi? O rety, to pytanie. Kurczę, trzynaście lat, no fajnie, że masz takie zainteresowania, także no wydaje mi się, że tak już mówiąc, yy, <laughs> mówiąc, świat stoi przed tobą otworem. Możesz, możesz kurczę swoje życie nawet z tym związać, aczkolwiek wydaje mi się, że no ty jeszcze, jeszcze masz dużo czasu, jeżeli chodzi o jakiś tam wybór swojej, swojej życiowej drogi. Jeżeli to Cię interesuje, bardzo fajnie. Jeżeli, jeżeli w tym, jeżeli w parze z tym idzie razem jakaś takie e, ogólne zainteresowanie do gotowania, no to jakoś tam swoją dalszą naukę można ukierunkować w tym, e, ukierunkować w tym kierunku. E, ja mogę tylko dodać od siebie, gdybym jeszcze raz mógł, mógł się znaleźć, kurczę, w jakimś tam takim młodym wieku, na pewno, na pewno bym, bym wybrał szkołę, która jest szkołą, jak to się nazywa, no technikum, tak, o technikum, która jakoś tam tą wiedzę w danym kierunku nam kształtuje, bo, bo tutaj uważam, że jeżeli chodzi o liceum, no to, to nic nam, nic nam to nie daje, tak naprawdę to tylko stracony czas, no ale ja już, ja już tego nie cofnę, mówisz, że masz trzynaście lat, także no interesuj się, interesuj się tym, ćwicz sobie i na pewno, na pewno coś z tego będzie, także no polecam wszystkim, na pewno lepsze niż siedzenie przed, przed komputerem, czy też przed telewizorem, albo, albo nie wiem, kurczę, na, na Facebooku, na telefonie. No i okej, to jako, jakoś szybko, szybko poszło. Wszystkie pytania tu sobie jeszcze, jeszcze sprawdzę. No tak, to by było na tyle. E, także co, dziękuję bardzo za uwagę. Drugi odcinek, jakoś, jakoś to poszło. Jeżeli ktoś ma jakieś pytanie, proszę pisać na dole w komentarzu. W następnym odcinku postaram się odpowiedzieć. Oczywiście no, standardowo zachęcam do lajkowania, subskrybowania, e, pisania na Facebooku, także te, te, te wszystkie formy jak najbardziej mnie cieszą. No i cóż, życzę miłego dnia i do zobaczenia. Cześć.